Dzień dobry, kochani. Prawie jak na wsi się czuję. Przepięknie. Jeszcze tą ścieżką nie chodziłam, zawsze zawracałam dużo wcześniej. A tutaj proszę, mamy kury. Pięknie, po prostu Azji. Patrzcie. O co tu chodzi? Co to Azji jest? Widzisz, jak kogut ucieka? Kury są. No chodź, chodź, idziemy. Nie, ja wiem, że ty byś się wróciła, bo bezpieczny azyl jest na osiedlu, bo znasz teren, ale idziemy zwiedzać nowe tereny. Jak ja dawno nie słyszałam pijania kogutów. A tutaj, tu chyba gdzieś jeszcze kaczki słyszę. O, to ktoś ma niezłą zagrodę. Tam są kury. To są nasze działki, na które ja zawsze skręcam zawsze wcześniej. Każdą z tych działek można dojść do lasu. Jesteśmy już w innym miejscu i o innej porze dnia. Poprzednią część nagrywałam rano, zadzwoniła Madzia, przegadałam z nią całą resztę drogi, więc dogrywam teraz. Tamtą ścieżką dochodzimy do lasu. Teraz wieczorem wyszłam z Azji na spacer i chciałabym Wam coś pokazać, bo idziemy klasycznie koło szkoły, dookoła szpitala, ale tutaj na polu często widuję, jak gdzieś lata bażant, a teraz w końcu siedzi. Zobaczcie, nie wiem, czy będziecie widzieć. Tam mniej więcej w połowie tego domku na trawie, choć Azji cofniemy się troszkę, w połowie trawnika widać na środku. Brązowy, ale się schował. O, tu jest gdzieś drugi. Słychać, jak się nawołują. Może zaraz się gdzieś przemieści, to Wam pokażę bliżej. Azji mnie ciągnie i co chwilę mam zrywy. Już bardziej nie jestem w stanie aparatem przybliżyć. O, wskoczył teraz na pole, widzicie? I sobie chodzi. Bardzo często tutaj właśnie latają dwa bażanty.
No ciekawe, czy przyleci zaraz drugi. Także tak, dzień mi minął, zleciał. Dzisiaj miałam strasznie dużo załatwień. Nagrałam dla Was również haul z Lidla, który już pewnie oglądaliście, bo się jako pierwszy pojawił. O, gdzieś biegnie. Więc byłam też dzisiaj w lodziarni kilka razy, ale to wszystko już Wam opowiadałam w haulu. Po nagraniu haulu wzięłam się ogólnie za przeprowadzkę. Poszłam do mieszkania, są trzy, patrzcie. Już po polu trzy chodzą. Jeden jest tam daleko, daleko taki malutki i dwa są tutaj. Fajnie, super. Poszłam do mieszkania, najpierw zrobiłam oczywiście obiad, z tym obiadem się troszkę zeszło. Później poszłam do mieszkania, w ogóle uszkodziłam sobie telefon. Dzisiaj na budowie, jak myłam okna, wpadł mi telefon, uszkodziła mi się z tyłu szybka. Na szczęście nie ma to wpływu na nagrywanie. Pomimo, że mam kamerę, no może w końcu bym się przerzuciła na kamerę, na nagrywanie kamerą, jakość o wiele lepsza. Chociaż ten telefon i tak jest dość dobry. Mamy też przepiękny zachód słońca, zobaczcie, uwielbiam tędy chodzić wieczorami. Patrzcie, no przecież raj. Tyle, że ten telefon nie ma stabilizacji obrazu. Ale zachód przepiękny słońca. Właśnie ze względu na te widoki. Uwielbiam tędy wieczorami chodzić sobie na spacerki, jak mam jeszcze chwilę. Bo ten mój mały szogunek też potrzebuje się wylatać. Dzisiaj troszkę rano była na dworze, w południe tylko na chwilę z Nikolą przed blokiem. No i teraz ze mną przejdziemy się kawałeczek dookoła, nie będziemy szli, bo nie mam maski, a teraz strasznie dużo policji u nas się plącze. <clears throat> Znaczy mam maskę, tylko nie jestem w stanie za bardzo w tej masce, dopiero byłam w Lidlu. W ogóle wam pokażę, co jeszcze upolowałam dzisiaj w Lidlu. Wpadłam w sumie celowo po metki, chciałam zobaczyć, co będzie. Znaczy pojechałam głównie po zakupy, bo będę robiła ciasto na kanał Co do czego. Będzie to sernik na zimno na bazie mleka w proszku, serków homogenizowanych. Nie wiem, czy znacie taki przepis, ale jeżeli znacie, to może jakieś są inne proporcje. Więc zrobię takie ciasto. Ciasto prawdopodobnie będę nagrywała w niedzielę, więc będzie w poniedziałek na kanale. Bo w niedzielę u nas ma padać, więc raczej nie będę szła do lodziarni. I brakuje mi jeszcze tylko mleka w proszku, bo go nie było.
Nie wiem, czy ja długo ponagrywam, bo Azji mnie strasznie ciągnie. Co chwilę mnie po prostu tak ciągnie. Także muszę jeszcze jutro podlecieć albo do Stokrotki u nas i kupić mleko w proszku, albo jutro zrobię w sumie ciasto. Przecież ja jutro dam radę. Nikola idzie rano do lodziarni. Ja idę dopiero od 16. Więc tak, jutro zrobię ciasto, będzie może na sobotę. To jeszcze dacie radę sobie w sobotę upichcić. Z rana jak wrzucę, to w sam raz. Moment zastyga. Chodź, chodź. Dobra. Więc pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam, albo Wam po prostu powiem, trafiłam pierogi z etykietką te z serem na słodko i trafiłam serki homogenizowane właśnie do tego ciasta, waniliowe, również z etykietką. I trafiłam mojego męża ulubione kiełbaski z cielęciną. Azji, plączesz mi się troszkę. Również z etykietką i tego wzięłam aż 5 opakowań, bo one są przepyszne zarówno na grilla, jak i tak na ciepło po prostu w wodzie gotowane. Są naprawdę genialne te kiełbaski. Ostatnio u nas w Lidlu w ogóle nie ma tych szyneczek z indyka. Jak przechwaliłam, tak od tamtej pory po prostu ich w ogóle nie ma. Nie zamawiają ich, nie wiem dlaczego. One były w tak genialnej cenie i tak pyszne. No i nie wiem, dlaczego tego nie ma. No może w końcu to wróci. Jak wróci, to znów zrobię zapas i chyba pomrożę, bo jak to ma tak znikać co chwilę, to szok. Także tak, dobra, zobaczymy się. Nie, co ja jeszcze? Jeszcze Wam powiem, co ja kupiłam, bo to już nie będę później nic nagrywała. Była też marchewka przeceniona, nie wiem dlaczego, obniżona cena. Oni na wieczór z reguły w sobotę są takie obniżki warzyw wieczorem, no bo jest niedziela zamknięte. A dzisiaj przecież mamy piątek. Piątek dzisiaj jest? A dzisiaj jest piątek. No tak, to jak ja Wam jutro nagram, to wy w niedzielę to dopiero obejrzycie. No trudno, to będziecie robić najwyżej na następny weekend. Albo już Wam dzisiaj powiem, będziecie potrzebować serków homogenizowanych, 3 waniliowych, mleka w proszku pełnego, jakieś galaretki 3, biszkopty, jajko, cukier i margarynę, i żelatynę i kawę, bo to jest sernik cappuccino. O, i takie składniki będziecie potrzebować. Jajko jest tylko jedno, więc myślę, że poza mlekiem w proszku większość produktów raczej każdy w domu ma, więc po prostu lećcie, ewentualnie kupcie mleko w proszku. W niedzielę z rańca będzie film na kanale, szybko się robi, więc ewentualnie na popołudnie do kawy będzie. O, no i widzicie, przepis to ja mam w głowie. Także tak, pamiętam składniki, nie <laughs> pamiętam jak się go robiło, więc muszę sobie przypomnieć, bo bardzo dawno tego ciasta nie robiłam.
I tak nam dzień leci. O, nasz szpital już mijamy. Idziemy. Mój brzdąc tutaj leci. Azji! Azji! O, no dobra. Garbulca zrobiła i idziemy. Podziwiam, cały czas idę i podziwiam ten zachód słońca. Po prostu przeboski. I co ja tam jeszcze kupiłam? Kupiłam marchewkę. Muszę pomyśleć. A, i jeszcze trafiłam wędlinę, oczywiście z etykietką, szynkę tą wieprzową gotowaną i biszkopty kupiłam. I tyle kupiłam. I to całe moje zakupy, więc już ich pokazywać nie będę. Ale mówię, fajnie, że kiełbaski trafiłam z etykietką, bo one są mega pyszne, a wychodzą bardzo tanio z tymi etykietkami, bo po 12,50 za kilogram, więc naprawdę opłacalna transakcja. 5 opakowań wzięłam, na pewno część zamrożę. Coś ja jeszcze miałam wziąć. Kiełbaski są z datą do 19. I coś jeszcze miałam wziąć, ale odłożyłam z powrotem na półkę, bo stwierdziłam, że nie będzie mi to na razie potrzebne. I tak jak mówię, dzisiaj już przyniosłam parę rzeczy z domu starego, więc będę jeszcze dzisiaj w domu wypakowywać. Zobaczymy, co jeszcze jutro już ogólnie w domu już wszystko popakowałam, więc jest tylko do wyniesienia. Jutro pewnie z rańca jeszcze zdążę. Jutro będę nagrywała też dla Was denko. Bo w niedzielę jak pójdę do pracy, w niedzielę idziemy razem z Nikolą. Nikola raczej przyjdzie w niedzielę później. To nie będę miała czasu nic nagrać, więc denko Wam nagram tak w zapasie. Będziecie mieli na poniedziałek. A jutro... Azji, co tam szukasz? Więc jutro jeszcze nagram dla Was film. No i ten jest jeden, więc jakoś ogarnę te wszystkie vlogi. Damy radę, najwyżej będą krótsze troszeczkę. Bo nie ukrywam, że ciężko się nagrywa. Wyjdź, Azji, wyjdź, bo tam dużo kleszczy jest. Ciężko się nagrywa, po prostu jakiś cały dzień taki zakręcony, zajęty. Tym bardziej, że teraz i na tą budowę muszę co chwilę podjechać po coś, więc no w sumie nie jeżdżę tam jakoś tak często, tak? Ale tak jak dzisiaj, wczoraj byłam okna myć, dzisiaj byłam okna przeglądać, bo nie wszystko przejrzałam dokładnie, a się okazało, że zobaczyłam wady, których mój mąż nie widział, więc mówi, weź ty to przejrzyj konkretnie i mówi, i nie będziemy się już, o już pięknie słoneczko zachodzi, i nie będziemy się już bujać, że część ty zobaczysz, część ja zobaczę. Piękny zachód słońca, prawda? To co, Azji? Wracamy się, chodź. No, idziemy. Idziemy już w tą stronę, wracamy do domku. Nie będziemy szli do głównej ulicy.
Ogólnie nie mogę się doczekać, aż otworzą nam w końcu tą restaurację. Tutaj, co jest właśnie za nami, Michel. Bo strasznie mam ochotkę w sumie mam ochotkę na ich sałatkę z karmelizowaną gruszką, z kurczakiem. Jest przepyszna po prostu. I my w ogóle z mężem stwierdziliśmy, że naszą rocznicę ślubu, my z okazji rocznicy wyjechaliśmy w sumie do Termbania. Ale tam tak naprawdę bardziej się skupiliśmy na odpoczynku niż na świętowaniu. Nie zjedliśmy nawet jakiejś romantycznej kolacji, więc stwierdziliśmy, że później jak wróciliśmy, no to oczywiście naszą rocznicę praktycznie przepracowaliśmy do godziny 12 w nocy, a później padliśmy jak śledzie, bo to był dzień naszej przeprowadzki. Pierwsza noc była właśnie w naszą rocznicę ślubu i my po prostu <laughs> padliśmy. I mój mąż na drugi dzień stwierdził, że nasza rocznica ślubu jest jak nasze całe 10 lat. Po prostu w biegu na wariata. Więc mamy sobie to odbić, jak już tylko, myślę, że jeszcze jak tylko otworzą restaurację, to idziemy z mężem na sałatkę, na winko do restauracji. Zakładam kieckę, stroję się i lecimy spędzić troszeczkę czasu. Ogólnie strasznie już mi brakuje takiego wyjścia gdzieś właśnie do knajpy, żeby usiąść, coś zjeść, a nie na wynos na kolanach, w plastikach albo styropianach. Także no fajnie by było, jak już by otworzyli tak na dobre te knajpki, te restauracje, chociaż właśnie z tymi stolikami na zewnątrz. Wiem, że nie wszyscy mają na zewnątrz miejsce. Ja na szczęście mam lokal na wynos, także mnie ten przepis, że tak powiem, nie obowiązuje, ale też się ludzie dopytują o krzesełka i nie mam ich jak wystawić. Chociaż słyszałam, że właśnie, znaczy słyszałam, widzę, że u nas inne lodziarnie, które mają też punkty na wynos, wystawiają krzesełka dla gości, więc nie wiem, być może i ja wystawię. Muszę prześledzić przepisy, bo nawet nie wiem, od kiedy wchodzą te restauracje, ale wiem, że to jakoś niedługo miało być w połowie maja, więc zobaczymy. Dobra, kończę, bo tu się strasznie dużo ludzi zaczyna plątać, się patrzą na mnie jak na kosmitę, idzie i gada do telefonu. Kochani, bo ja wam jak pokazywałam mieszkanie, mówiłam, że coś wam pokażę jeszcze, co kupiliśmy. I we mnie w sumie tego lustra. W Ikei kupiliśmy takie lustro. 59 zł kosztowało. No powiem wam, że jest genialne. Zobaczcie sobie sami. Banalnie proste w montażu. Także tak, a tu jest to uszkodzenie, o którym mówiłam, widzicie? No, dobrze, że to nie jest od aparatu. Tak to wygląda. No nie fajnie.
Nie wiem, co to jest, ale ważne, że mogę dalej nagrywać normalnie. Teraz biorę za sprzątanie kuchni. Zmywarka raz działa, raz nie działa. Niby działa, ale nie na tym programie Eko. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Coś tam dzisiaj pozmywała, później przestała zmywać, zrobiła tylko płukanie, mąż nastawił i to poszło, także zobaczymy. A jutro Wam pokażę, co mi dzisiaj jeszcze mąż zrobił. No i witam Was, kochani, w kolejnym dniu. Witam Was. O, kipi mi! Kipi, kipi! Okej, powiedzmy, że sytuacja już jest ogarnięta. Witam Was właśnie z nadgarów, z kuchni. Robię pulpeciki, ale mi mimo wszystko zachciało się strasznie mielonych, więc robię też mielone. Dla siebie mielone, dla reszty pulpeciki. Chociaż reszta powiedziała, że i tak jeść dzisiaj nie będzie, bo pojechali na działkę. Nikola jest na razie w pracy, jest w lodziarni, póki ja jej nie zmienię. Mąż pojechał na działkę, rano mi skończył to, co miał skończyć. I pojechał na działkę, a ja się wzięłam za gotowanie i mam jeszcze zamiar zrobić te ciasto, więc za chwilę się zabierzemy, tylko posmażę sobie kotlety, bo po prostu mam taką fazę już na kotlety mielone, że Wam mówię, już tak dawno nie jadłam kotletów mielonych, że stwierdziłam, że muszę sobie zrobić kotlety mielone. Tu Was postawię, będzie mi wygodniej. O. Więc robota nie chowamy, bo zaraz będę z robota korzystała. Będziemy robić ciacho. I co? I tak mi dzień leci. Zaraz Wam pokażę, co mi mąż wczoraj zrobił. Wszystkiego Wam pokazać nie mogę, bo część rzeczy jest właśnie do tego filmu z gadżetami do domu i nie tylko. W sumie to nie tylko z gadżetami do domu. Także tak. I zbieramy się już zaraz za robienie ciasta. Więc lecę, gotuję i zaraz do Was przychodzę na drugi kanał. W ogóle to się rąbnęłam. Dzisiaj rano jak przesłuchałam, to zobaczyłam, że powiedziałam Wam składniki ciasta, a tak naprawdę będzie niedziela, więc i tak nie zdążycie go zrobić. Kupić nawet tego wszystkiego. Strasznie mi się w ogóle dni pomieszały. Gdzieś mi w ogóle czwartek uciekł, nie wiem gdzie. Pewnie dlatego, że nie byłam w pracy.
To mi ten czwartek wyleciał całkowicie. I tak cały czas mówię, gdzieś tam myślałam, że to jednak będzie na sobotę, a później dopiero przesłuchałam, mówię, Boże, przecież to dzisiaj sobota, film będzie na jutro. Tamten to nie wiem, czy będzie w ogóle na niedzielę, czy na poniedziałek. Zobaczymy, jak mi wyjdzie, bo jeszcze to muszę poskładać, a nie ukrywam, że jeżeli jutro pójdę do pracy w niedzielę, no to będzie mi ciężko poskładać, bo z reguły w niedzielę jest dość duży ruch. Chociaż jutro u nas ma być fatalna pogoda, więc prawdopodobnie w ogóle nawet nie otworzę lodziarni. Czuję się już zdecydowanie lepiej. Praktycznie bólu gardła nie mam w ogóle, został mi jeszcze lekko duszący kaszel. Ale pani w aptece poleciła mi syrop tymiankowy. Fenomenalny, po prostu jak mnie złapie taka duszność, wypiję sobie ten syrop i po prostu jak ręką odjął. Jest genialnie nawilżone ciało. Tak samo te tabletki Fiorda fantastycznie nawilżają po tabletkach wysuszających gardełko, więc tak. Wodę już nastawiłam, żeby zalać galaretki do ciasta i bierzemy się za robotę. Zobaczymy, jak nam to ciasto wyjdzie. Już go bardzo dawno nie robiłam i stwierdziłam, że teraz tak, może nie co tydzień, ale co 2 tygodnie będę robiła jakieś ciasto na kanał, dlatego że mój mąż też chce wejść na dietę, więc tak nie do końca. I rozważamy opcję tej diety pudełkowej, którą ja miałam z cateringu Akademii Smaku. Zobaczymy. Zadzwonię do nich, może uda mi się jakiś rabat uzyskać, także, bo ja już tam wiele razy, mówiłam Wam wcześniej, że wiele razy już tam wcześniej brałam od nich to jedzenie, więc może mi się coś uda ugrać. Myślałam też na początku, żeby sobie wziąć tą akademię, to jedzenie. Wtedy na 100% ugrałabym jakiś rabat. Ale finalnie stwierdziłam, że na razie nie chcę wchodzić na żadną dietę pudełkową. A, tamten gaz. Że na razie nie chcę wchodzić na żadną dietę pudełkową, dlatego że zaczyna się sezon na truskawki, na czereśnie, na malinę. I ja wiem, że ja w takim sezonie nie będę w stanie się opanować tylko do pudełek. Żebym nic więcej nie jadła, dlatego że ja ubóstwiam ten sezon. Jak się pojawiają truskawki, ja potrafię dziennie 1,5 kilograma truskawek zjeść. Są mi w stanie zapewnić jeden posiłek. Mogę je jeść na okrągło, tak samo czereśnie. Po prostu ubóstwiam czereśnie, truskawki, maliny. To są rzeczy, które, borówki, to są owoce, które naprawdę ja bym mogła jeść na okrągło. Na śniadanie, na obiad, na kolację, na podwieczorek, na drugie śniadanie i arbuz. Na zmianę po prostu takie bym mogła rzeczy jeść. Winogrona, banany. Ja ogólnie uwielbiam bardzo owoce, a te, które się w tym momencie będą pojawiały, to już w ogóle szał. Później wejdzie Kalafior, fasolka szparagowa bliżej jesieni. To będzie kolejny szał, który będzie u nas, no okrągło się powtarzał, bo akurat to uwielbiają wszyscy. Więc stwierdziłam, że teraz dla mnie żadna dieta pudełkowa nie będzie fajna, bo ja i tak się nie będę trzymała tej kaloryki, bo ja wiem, że jestem w stanie nawet z takich owoców 500-700 kalorii dziennie wyciągnąć, bo ja naprawdę jem bardzo dużo takich owoców. I na przykład taki arbuz, ja jestem w stanie siąść i ćwiartkę takiego arbuza takiej wielkości, jestem w stanie siąść i ćwiartkę takiego arbuza zjeść na raz, od razu. To jest, myślę, około 2 kg. Odjąć skórkę samego, jest ponad kilogram na 100% samego arbuza, tego jadalnego bez skóry. Więc tak, dobra. Pokażę Wam zaraz jeszcze, co mi mąż zrobił i będę kończyć ten vlog, bo będę nagrywała drugi. Idę jeszcze zaraz dla Was, dokończę smażyć kotlety. Zrobię ciasto, bo najpierw trzeba zrobić pewną masę, która idzie do lodówki i jak już będzie wszystko w lodówce, tu się będzie pichciło. Nastawię jeszcze wodę na makaron i pójdę dla Was nagrać denko, bo do lodziarni idę na godzinę chyba 15 pójdę, zobaczę. Dzisiaj taka pogoda, iście na gofry, a my zrobiliśmy dzisiaj promocję na gofry. Wszystkie są o złotówkę tańsze, wszystkie z bitą śmietaną, czyli praktycznie prawie wszystkie są o złotówkę tańsze, więc mam też nadzieję, że przy takiej pogodzie tym bardziej zachęcę osoby na gofry. Nikola się stresuje, bo na początku jej te gofry nie wychodziły. Wczoraj rozdawałyśmy gofry z rana za darmo, ponieważ nie wszystkie jej wychodziły. Jedne wychodziły ładniej, drugie gorzej, ale były po prostu bezpłatne, z bitą śmietaną albo z cukrem, pudrem do wyboru. Także jak ktoś przechodził, wiedziałam, że do nas przychodzi, że był u nas czy na lodach, czy na gofrach. Prosiłam o to, żeby poczekał i dawałam takiego gofra, pakowałam, więc 6-7 gofrów w sumie wczoraj rozdałyśmy i Nikola opanowała w miarę robienie tych gofrów. Dzisiaj poszła dalej, wczoraj jeszcze jednego zrobiła sama, już później, no i dzisiaj już stoi na pełnych obrotach, więc na szczęście nie ma jeszcze lodów włoskich, więc zdąży się wdrożyć w cały system lodziarniany. Nie mamy szejków i nie mamy deserków mniam, ze względu na to, że mam awarię maszyny i jest to wszystko w naprawie. Więc tej roboty jest troszeczkę mniej, bo tu chodzi o rozgospodarowanie wszystkiego na blacie. Jak się zaczyna robić gofry i się ściąga tu posypka, tu polewa, tu jakaś nutella, tu bita śmietana, to blat się błyskawicznie zapełnia, a jak w międzyczasie jeszcze trzeba podać lody albo zrobić szejka, to się tak wydaje, ale tego miejsca roboczego jest naprawdę tam bardzo mało i trzeba mieć bardzo dużo takiego samoogarnięcia, żeby dać radę się w tak wąskim pomieszczeniu poruszać na tak obszernym materiale do zrobienia. Także tak, dobra, zaraz pójdziemy, pokażę Wam, co mi mąż wczoraj zrobił, w końcu się doczekałam.
A inne gadżety pokażę Wam dopiero. Nie pokażę Wam tego, co mi jeszcze dzisiaj zrobił, bo to już będzie właśnie do filmu o tych gadżetach. Także widzimy się za chwilę. Dobra, kochani, miałam Wam pokazać, co mi mąż zrobił. Pewnie część już się domyśliła, o co chodzi. Już Wam pokazuję. Mam już suszarki na balkonie. Więc mam już gdzie wieszać pranie, ale już wszystkie zaległości nadrobiłam. Także jest gicior. Ostatni raz pranie suszę tutaj. I tak, i będę się już chyba z Wami żegnać. Tu już widzę, mi się obiadek kończy gotować. Kotlety sobie usmażyłam, zmywarkę nastawiłam, ciasto prawie jest zrobione, zaraz będę kończyła. Właśnie, mogę sobie nastawić wodę, bo trzeba galaretki zalać, żebym jeszcze zrobiła, zanim wejdę do lodziarni, to wystudzę i włożę właśnie do lodówki. Także tak chyba jeszcze teraz zrobię. Nastawię sobie wodę i biorę się do działania. A z Wami się już będę żegnać. Idę jeszcze nagrać dla Was denko, bo jeszcze go nie nagrałam. Miałam przed chwileczką telefon i bardzo miłą rozmowę, więc bardzo mnie ucieszył ten telefon, że jednak odzyskałam wiarę w ludzi. Tak to nazwę. No i dobra, kończę na razie. Pewnie przyjdę się później pożegnać. Także do później. I ja, kochani, jestem w pracy. Wiecie co, coś Wam powiem, tylko wyłączę granitor. Przychodzę dzisiaj do Was z taką informacją lodziarnianą. Jeżeli lubicie lody, nie lody, tylko jeżeli lubicie pistacje, takie pistacje solone, jak są gdzieś tam po sklepach, to koniecznie wpadajcie do punktów z szellerem, gdzie są lody o smaku solonej pistacji. O, tutaj mamy te zielone. Powiem Wam szczerze, to jest taki sztos. W tym roku one wyszły, to jest nowość. I naprawdę szczerze polecam, jeżeli lubicie pistacje solone, identyczny smak. Po prostu ja to się nie mogę oprzeć tym lodom. Zajadam się jak nie wiem co. Także i na tym będziemy kończyć. Trzymajcie się cieplutko, bo ja już do domu wrócę, to jeszcze wyjdę z psem na spacer i ewentualnie zrobię sobie maseczkę i zacznę składać wszystkie filmy, które mam ponagrywane, więc muszę się już z Wami pożegnać. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego, fajnego, spokojnego dnia, udanej niedzieli. Do zobaczenia w następnym dniu. Buziaki, pa!